Dzień dobry kochani, dzisiaj gramy sobie w set 14 TFT. Nie jest on jeszcze dostępny ogólnie, więc gramy na PBE. Tutaj będziemy dostawać golda na każdym stage'u, spoko. Generalnie set ma wyjść prawdopodobnie 2 kwietnia, więc już niedługo. Ale na szczęście jestem tym szczęśliwcem, że mogę sobie już wcześniej potestować drużynki, więc lecimy. Dostaliśmy na początku Mundo, który jest i Slayerem, i Bruiserem, i Street Demonem. O, fajnie. Varus, Executioner i Exotech. Ten Exotech kojarzy mi się bardzo z poprzednim secie, było coś takiego jak Akademii i oni byli właśnie, jakby działali na tej samej zasadzie, że też dostawało się jakieś itemki tutaj. Okej, ale tu mamy jakiegoś Jaxa, to może zamiast tego Sylasa to weźmiemy tego Jaxa, żebyśmy spróbowali iść pod te egzotechy. Czy jest tu coś jeszcze? Kolejny egzotech, okej. I Jax. Jeszcze ewentualnie boomboty, spoko. Mamy Fiddlesticka. Kupimy Skarnera. Na kogoś, co coś bije, nie wiem, dajmy na niego. Póki co. Okej, mamy teraz też coś takiego fajnego, że możemy sobie wybrać albo dwa srebrne augmenty, albo jeden złoty. Exotech Golem. Chyba jednak weźmiemy to, bo da nam tutaj jakiś bonus pod te egzotechy. Damy w poziom. Rzucamy na Fury. Okej. Tutaj miałam jakąś wcześniejszą drużynkę, to ją usuwamy i robimy nową. Także Jax, Jhin i Naafiri, Mordekaiser, Galio, Varus, tu jeszcze Seri, Sejuani, Renekton. Okej, ich można mieć 10 generalnie, ale trzeba mieć 7, 3 emblematy. No to jest troszkę problematyczne. Okej, ich sprzedajemy.
Jakieś itemki. Różdżka nam się przyda na Guinsoo. Pelerynka do Bloodthirstera na przykład. Będziemy naszymi głównymi tutaj carry będzie Zeri, jak już ją trafimy, Sejuani i Renekton. Więc tak to się będzie przedstawiać. Więc ten item damy może na Zeri później, albo zostawimy na Varusie w takim razie. To będzie coś pod tanka. To może Sejuani dostanie w sumie. To jest fajne. Jhin NZ. A tu mamy na kogo jest rekomendowane, okej. Zeri na Fury. Co byśmy mogli ewentualnie wstawić na 10? Ja sobie lubię przeważnie zaplanować, co wstawię na 10, chociaż często nie dobijam do tego 10, ale nic się nie dzieje. Jakiś urgot. Dobra, karuzela. Przydałby nam się miecz albo łuk. Chociaż rękawiczka raczej nie. Potrzebujemy na Zeri 2 Guinsoo, ale widzę, że już nie dostaniemy łuku ani różdżki. To może weźmiemy pancerz. O, blisko byłabym, wleciała w nie to, co chciałam. Ale udało się. Zrobimy tak. Drugiego Jhina, Jaxa. Może Jaxa, niech coś stoi trochę z przodu. Mamy nawet całkiem stabilną sytuację pieniężną. Generalnie od razu mówię, że nie jestem jakimś prograczem, tylko gram sobie bardziej tak for fun dla siebie, więc mogę tutaj popełniać jakieś różne głupoty, także nie we wszystkich przypadkach bierzcie ze mnie przykład, ale mimo wszystko lubię sobie pograć, więc stąd taki pomysł na odcinek. A że mam jeszcze dostęp do kanału, do serweru na PBE, to czemu bez tego nie skorzystać? Szczególnie, że poprzedni set już mi się tak bardzo znudził, że nie mogę na niego patrzeć, więc to, że już wyszedł na PBE ten, to mega fajnie. Przegraliśmy w sumie jedną walkę. 50 golda będziemy mieć przy tych golemach. To są golemy, mechanokanonsy. Okej, to teraz jakby jakiś fajny drop itemowy poszedł, to byśmy coś zeslamowali, żeby ten win streak jednak utrzymać. Zablokuję, żeby nie psuć sobie ekonomii. Bądźmy odpowiedzialni.
Dobra, jak widać potężny drop itemowy, fajnie. Co tu dostaliśmy? Złoto. Okej, to i Naafiri, jedna rolka, dwa w poziom. Możemy wymienić kogoś? Nie. Nie mamy kogo jeszcze wymieniać. Ewentualnie jednego Jacksa na Naafiri, bo ma wyższy poziom, więc będzie ok. Oni są tankami, Naafiri atakuje. To damy jej póki co itemki na Urgota, Boże, na Renektona. A na Varusa damy Guinsoo. Mam nadzieję... Aha. To trzeba <laughs> będzie przenieść na Jhina. Trudno. Mam nadzieję, że sobie poradzi z tymi itemami. Będzie szybciej bił. Ale czy to wystarczy? O nie. Przykre. Bardzo przykre. To by było ok. 1 i 2 kosty pojawiają się jako dwie gwiazdki, w sensie jest na to szansa, ale my nie robimy żadnego rerollu, więc niepotrzebne. Ionic Spark też jest nam raczej niepotrzebny. Zastanawiam się albo nad tym, albo nad tym. Dobra, bierzemy, bo nam się czas kończy. Mieliśmy piękną serię wygranych, to teraz czas na odwrotność. Byle tylko nie za długo. Czy możemy coś sobie tutaj zrobić z tego? Jax 2. Jakaś Vex. O, jest Executionerem. To wstawimy ją na razie tutaj, Naafiri Galio. No i git. Damy te itemy póki co na Jhina. Chyba jednak bardziej mu się przydadzą. Czy byśmy zrobimy? No, coś na tanka, na razie na Galio. Później zmienimy, przerzucimy na Sejuani. Fajnie byłoby to wygrać, to byśmy mieli 50 golda i ekonomia by się zgadzała, bo tak, żeby sprzedawać którąś z tych postaci, to tak średnio. Szczególnie, że obie mi są potrzebne w drużynie. Okej, karuzela. Potrzebujemy łuku, to zrobimy Titansa. Ewentualnie paska, to będziemy robić Steraka. A jak nie, to różdżkę, żeby mieć drugie Guinsoo na Zeri później. Także w każdym razie łuk przydatny będzie bardzo. Im więcej łuków, tym lepiej. Na Apheliosie, ok. Sejuani z łezką. Łezka też mogłaby być. Co ja chciałam? Łuk. Łuku już nie ma. Różdżka?
No i pasek. No przecież, wiecie co, już zapomniałam, co ja chciałam wziąć. Okej, może być i różdżka. Dobra, tak zostawimy na razie. Tutaj fajnie by było już na te wilki wejść w 7. poziom, bo nie chcemy za długo zostawać na 6. poziomie. Pasuje troszeczkę szybko levelować. Tutaj raczej jest drużynka na szybki 8. poziom. Także nie ma co zostawać tu w miejscu. Kto jest jeszcze tym egzotechem? Nie ma żadnego dodatkowego. Ok, no tak, ustaliliśmy już, że potrzebujemy 3 emblematów, żeby mieć 10. Co jest bardzo trudne, więc jakby się kiedyś udało zrobić 10 egzotechów, to oni mogą być naprawdę mega mocni, bo do tej pory udało mi się zrobić jedynie 10 Street Demonów. I co prawda są mocni, ale jak przeciwnik ma złotą postać za 4 gwiazdki, no to niestety nie dają sobie rady. Okej, nie zrobiliśmy jednej ważnej rzeczy, nie sprawdziliśmy, czy nie jesteśmy kontestowani i jak już widać, jesteśmy. Okej, ale wygrywamy z nimi. Także jest szansa, że to kontestowanie nie będzie dla nas takie traumatyczne w skutkach. Dobra. Wrócimy tak, póki co. Senna jest nam niepotrzebna. Tu jeszcze fajnego, okej. Jinx też. 2 razy w poziom i czekamy, co się będzie działo. Mamy kolejną różdżkę. Mamy też przekuwacz, więc ja bym chętnie, o, złoto przekuła sobie. Troszkę w poziom, 2 roleczki, Jhin, to jeszcze jedna roleczka. Varus jest 2, dobra, kupujemy Galio, wrócimy Galio. Chyba że coś by nam się tu, o, jeszcze Eliska byłaby ok, albo Morgana dałaby nam Dynamo i dałaby nam Divine Corpy. Te Divine Corpy działają podobnie jak chyba 2 sety temu Heavenly. Nie wiem, czy pamiętacie. Także jak wygramy, będziemy mieć złotóweczkę, to kupimy i sobie wstawimy dla dodatkowych statystyk, ale chyba nie wygramy. Trudno. Co byśmy zrobili? To zrobimy Sunfire'a na pewno. Jedną różdżkę przekujemy. Łezka nam się przyda do na przykład Redemption.
Okej. Tyle różdżek nam nie jest potrzebnych. Nie wiem, czy mamy pewność, że my tego zaraz nie przegramy, więc troszkę ryzykowne. To już mamy w sumie. To by było ok. Wiecie co? Zroluję to ok. Weźmiemy sobie to. Mordekaiser. Wskakuj. Dobra, damy mu na razie ten itemek. Jean z tym. Chcemy łuk, ok. Przekujemy sobie tą jedną różdżkę. Pasek. Tak. Jest serii, dobra. Ściągniemy itemki. Serii dostanie to. Kaiser póki co będzie nam tutaj robił za tanka. Trzymaj. Masz drugie Guinsoo. Okej. Możemy ulepszyć Guinsoo, ale możemy też ulepszyć na przykład coś pod Renektona, Bloodthirstera albo Titansa. Nie wiem, co będzie lepsze w sumie. Może Zeri, żeby ona jednak nam coś biła. Jak myślicie, to Guinsoo jest ok, żeby dać sobie ulepszone? Co ja potrzebuję? Potrzebuję łuku. Dobra, weźmiemy, mamy bliżej do tego łuku. Okej, to zrobimy Titansa teraz. Ulepszymy sobie Guinsoo, ona będzie wtedy bić jeszcze szybciej niż bije. Może być mega mocna, tylko fajnie jakby nam się szybko trafiła na dwie gwiazdki. Jeszcze potrzebujemy kogo? Sejuani. Dobra. 33 HP. Mało stabilna pozycja. Galio 2. Na Firi też jest 2. Jedna rolka o Mordekaiser. Dobra, jeszcze. Sprzedamy jego, bo już mamy srebrnego. Damy jeden w poziom. Na Nafiri damy póki co Titansa. Spróbujemy. Dobra, mam nadzieję, że się to nie odwróci przeciwko mnie ta decyzja. Zobaczmy.
Dobra, ona mega szybko bije. Ja ją potrzebuję na dwie gwiazdki i to już. Okej, zostało nam 12 golda, żeby wbić poziom. Możemy wbić w sumie, chyba że nam się coś trafi fajnego teraz w sklepie. Galio, Jean. Dobra, także teraz fajnie by było wygrać po tego jednego golda. Ale stabilnie jest. W sensie w miarę okej, wbiłam poziom. Ja mam przeważnie problem z tym, że ja zostaję na jakimś szóstym poziomie, siódmym poziomie bardzo długo i nie mogę z niego wyjść, więc akurat teraz spoko, że udało nam się to osiągnąć w miarę szybko, że już mamy ten ósmy. Więc co, będziemy chcieli sobie wejść w dziewiąty. Jeszcze musimy troszkę podrolować nad tym ósmym, żeby trafić Zeri 2, jakąkolwiek Sejuani, Renektona i będzie git, myślę. Co, wygramy? Chyba tak, na to wygląda. Super. Pieniążki się zgadzają. Jest w porządku. Okej, w sumie mogliśmy zbierać jakieś tańsze postacie na 3 gwiazdki, skoro nam się tutaj stakuje z poziomem. No ale teraz to już chyba trochę za późno. Nie wiem, spróbujemy, będziemy sobie kupować trójki. Może się jakaś uda przy okazji wyrolować na 3. Ale nic nie wiadomo, co dostaliśmy. O, dostaliśmy takie itemki. One generalnie co rundę, jeżeli nie zostaną użyte, to zamieniają się na inny itemek. Taka jakby trochę Pandora, tylko że przez niektóre itemki jedynie. Fajnie, dobra. A, mieliśmy sobie porolować, ale prelevel trochę damy. O, Sejuani, Zeri, super. Zamiast Mordekaisera. I teraz byśmy sobie ich jakoś ustawili sensownie. Na Firi do tyłu może Galio, Sejuani. Trzymaj. Potrzebujemy paska. Nie mamy paska. Pelerynę? Oho. Co ten Veigar tu robi jeszcze? Mordekaiser 2.
Okej. Chyba tą łezkę przekujemy sobie. Pelerynka. Generalnie ubierzemy Sejuani zamiast tutaj na Galio damy też itemek. To jest na co? Na Zafiri jeszcze ok. Wiecie co, bo zastanawiam się, czy nie zrobić na Zeri jakiegoś innego itemu, żeby ona też coś biła bardziej, ale może byśmy jej dali, wiecie co? Damy jej Infinity. Myślę, że się bardziej sprawdzi. Dobra, nie zbieramy jednak tego, bo to nie ma czasu już na rolki takie. Wiecie, ona sobie jakoś radzi z tym itemem. 10 tysięcy obrażeń zrobiła. Kolejna Zeri. Spróbujemy, najwyżej zmienimy później. Na Fury. Okej, a ty będziesz egzekutował naszych przeciwników. Dobra, sprawdźmy. Czy lepszy Infinity, czy lepszy jednak ten itemek z tych egzotechów. Ale myślę, że to dzięki temu będzie miała też trochę obrażeń więcej. Chociaż... Nie no, jest w porządku. Zostawiamy póki co tak jak jest. Może na Jhina Last Whispera jeszcze skleimy. Co my tu potrzebujemy? Coś pod tanka, coś pod Jhina, jakiś Shojin na przykład. Czy my mamy? No dobra, weźmiemy to. Mamy w sumie dwa itemy pod Renektona. Nie mamy trzeciego, ale trudno. Czy ty potrzebujesz Shojina, czy może tobie damy? Dobra, zrobimy tak, tak. Dwie roleczki i w poziom. Jeszcze jedna, okej. Co to za Poppy? To jest jakiś augment pod Poppy? Nie, to jest augment pod cyberboty. Ale nie zmienia to faktu, że ta Poppy jest gigantyczna. Oho.
Fejkar, super. Tu jest bardzo ciasno. I może się skończyć, że będziemy piąci, na piątym miejscu. Możemy być na czwartym, możemy być na trzecim. Więc powiem Wam, że nie jest jakoś super ciekawie. Ale ja już nie mam w sumie czasu na zastanawianie się. Więc lecimy, o właśnie. Co itemki? No nic. Miejmy nadzieję, że to coś pomoże i nie odpadniemy jeszcze. Oj, chyba nie będzie top 4, coś czuję. No i tyle. Odpadamy. Piąte miejsce. Jeszcze jest trochę czasu, żeby się douczyć drużynek przed rozpoczęciem nowego setu oficjalnie. Także coś może wymyślimy. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.